Siema, siemano, to Rolnik NIEprofesjonalny. Dzisiaj e, taka akcja z e, siewu łubinu. Jest to poplon, ale tak teraz wychodzę, patrzę, bo coś tutaj przyfrunęło z jakiejś budowy. E, akcja siewu łubinu. Kurde, gdzie bym to wziął? E, po jęczmieniu ozimym. Słoma została zebrana. E, I tak jak wspomniałem w ostatnim filmie, tutaj wysiewam łubin z malutką, malutką to nadzieją, że uda się go zebrać na nasiona. Wiadomo, że plon pewnie nikły, ale no były takie przypadki, że gdzieś tam ludzie e, zbierali. W razie W będzie tutaj posiana potem pszenica, no chyba że będzie widać, że e, nic z tego nie będzie, no to po prostu będzie talerzuwa. Finito, temat zamknięty. E, lecę bezpośrednio w ściernisko, jak widać. No i wygląda to mniej więcej w ten sposób. Wydaje mi się, że fajnie. Zobaczcie, jaka fajna, ładna, gruzełkowata gleba. No tutaj mamy już... O, dżowniczki, to jest to, co lubimy najbardziej. Tutaj już mamy pięć lat, jak dobrze pamiętam, w bezorce. I jest od trzeciej do szóstej, no zresztą już kilkukrotnie to powtarzałem, ale przykrycie no naprawdę fajnie mi się tutaj podoba. Jeśli chodzi o łubin, sieję dwie odmiany. Tak miałem zapakowanego go w ubiegłym roku po żniwach. Tutaj mamy sonet i rumba, jak dobrze pamiętam. Niższe, one równo dochodziły na polu, bo w ubiegłym roku miałem cztery odmiany. Przepraszam, salsa i rumba, nie sonet. Sonet był najwcześniejszy i on był prędzej. Salsa i rumba. W proporcjach pięćdziesiąt na pięćdziesiąt mniej więcej. Zdolność kiełkowania dziewięćdziesiąt dziewięć procent, dziewięćdziesiąt osiem procent na dwóch kiełkownikach, tak mi wyszło, więc bardzo wysoko. No i gdzieniegdzie jakiś tutaj bobik się jeszcze trafia, ale to tam już tam w dupie z tym. Część już mam obsianą. Bałem się, że będzie więcej na wierzchu, ale jest git. E, Usieję tutaj tak naprawdę dzień po zbiorze słomy. E, Na szybko, bo wczoraj spadło pięć litrów wody. Jeszcze jutro coś tam ma przepadać, więc na dziewięćdziesiąt dziewięć procent on tutaj nam e, powschodzi. Ale e, jeśli chodzi o to pole, no tutaj mieliśmy e, gradobicie, mieliśmy jakieś straty kłosowe. O, chociażby tutaj jakiś kłos wyskoczył nam do przodu, więc będą samosiewy jęczmienia. Zresztą no po jęczmieniu ozimym, kto, kto uprawia, no to te samosiewy bardzo często są. No i co? W momencie, kiedy będziemy mieli ich za dużo, może nam ten łubin zagłuszyć, a tego nie chcemy, więc e, myślę, że za jakieś dziesięć dni, tydzień e, polecę tutaj na jednoliścienne, tak żeby jednoliścienne zwalczyć i żeby rósł sobie łubin, że tak powiem, w czystości. Chwasty dwuliścienne są, ale one będą teraz zniszczone mechanicznie.
A myślę, że tutaj bardzo szybko ten łubin poschodzi i, i po prostu ewentualne inne nam poprzykrywa. Jeśli chodzi o dwuliścienne, no zaczęły się pojawiać rdestówki. Jest to rok na rdestówkę niemiłosierny. No i tak jak już kilkukrotnie wspominałem, jest to pole bodziszkowe. Jakieś pojedyncze bodziszki nam zaczęły na tym polu też już wyłazić. Chociaż to jest akurat iglica. A teraz taka szybka przypominajka odnośnie konkursu, o którym już mówiłem, więc jeżeli wiesz i wziąłeś już udział, może przejść do kolejnej części filmu, ale jeśli nie, to zatrzym się na chwilę, ponieważ konkurs organizowany przez Polskie Wydawnictwo Rolnicze jest bardzo prosty, a nagrody do zgarnięcia są mega wartościowe. Ładowarka, zbiornik do R S M-u, zbiornik do paliwa, aminokwasy, oprzyrządowanie do prowadzenia hodowli, więc wartość tych nagród jest naprawdę wysoka, przede, przede wszystkim ładowarki Weidemann. A zasady są bardzo proste. Należy oszacować wagę ładowarki Weidemann razem z paleciakiem i paletą, na której znajdują się tytuły wydawane właśnie przez Polskie Wydawnictwo Rolnicze, więc zadanie bardzo proste. A druga część tego konkursu polega na tym, że trzeba oszacować, e, trzeba wymyśleć hasło promocyjne dla Top Agraru bądź dla magazynu Profi, tygodnika, poradnika rolniczego. Tutaj wybór tak naprawdę należy do Was i wtedy osoba, która najbliżej będzie podania prawidłowej wagi oraz wymyśli najlepsze, najciekawsze hasło promocyjne, wygrywa poszczególne nagrody, a nagrodą za pierwsze miejsce jest właśnie ładowarka Weidemann. Konkurs trwa do końca sierpnia, więc jeszcze trochę czasu jest. Ja już swoje zadanie spełniłem. Myślę, że nie wygram, ale może a nuż, chociaż nagroda pocieszenia. Zapomniałbym o bardzo ważnym. Link do konkursu znajduje się w przypiętym komentarzu oraz w opisie tego filmu. I teraz taka odpowiedź na pytanie, która, które zdarza się bardzo często właśnie w kontekście poplonów i szczegółowo rzecz ujmując w kontekście roślin bobowatych, bo często właśnie pytacie o to, ile azotu może być związane przez taki poplon, już w wielkim telegraficznym skrócie. Jest to pytanie, na które jest mega ciężko odpowiedzieć. Z tego względu, że ciężko jest oszacować tak na oko nawet w uprawach głównych i chyba najlepszym rozwiązaniem jest po prostu zbadanie tej gleby na zawartość azotu mineralnego i wtedy mamy wszystko jasno na białym, jasno na białym, czarno na białym.
E, a tutaj jeśli chodzi o poplony, na pewno ilość azotu będzie mniejsza, to po pierwsze, ale też druga sprawa jest taka, że y, zależy to od y, wielu czynników, od tego, jak duży nam ten poplon urośnie, czy będzie ten czas, żeby te bakterie brodawkowe tam zadziałały. E, Druga sprawa, ile tych roślin wysiejemy, czy nie będzie jakiejś zbyt dużej konkurencji, chociażby w postaci samosiewów jęczmienia na przykładzie tego pola. E, Kolejny aspekt, przebieg pogody. Czy nie będzie za mokro, czy nie będzie za sucho. Przyjdą upały, to tak naprawdę będziemy mieli malutki łubinek, czy malutki groch, który będzie ledwo na tym polu stał. Przyjdzie, nie wiem, pogoda przekropna, będzie przepadywało. Okaże się, że te rośliny wyrosną naprawdę na bardzo duże, chyba że szlak je trafi przez jakieś choroby grzybowe, bo to akurat w przypadku poplonów i roślin bobowatych jest bardziej zauważalne niż w uprawie głównej, że te rośliny też chorują. No i tyle, no zobaczymy tak naprawdę, no tutaj nie ma jakiejś, jakiejś jasnej odpowiedzi. Są różne badania, ale one też pokazują bardzo różne wartości, więc tak naprawdę ciężko jest nawet tutaj przytoczyć. Jednak no, prawda jest taka, że patrząc na większość tych poplonów, które gdzieś tam są wysiewane dla sztuki i tutaj, tak jak ja jestem zwolennikiem wysiewania poplonów, tak już niejednokrotnie mówiłem, że jestem przeciwnikiem tych poplonów efowskich, które trzeba trzymać osiem tygodni, czasami sześć. I wysiewane są po prostu na siłę i dla sztuki, tam dosłownie trzy rośliny rosną na krzyż, bo to nie ma jakiegoś większego sensu. I, i takich po prostu poplonów bym nawet gdzieś tam nie uwzględniał w tych zasobnościach azotowych i azotowych, bo ilości tych składników są po prostu bardzo, bardzo małe. A tutaj nam się skończył materiał i trzeba dosypać, żeby jechać dalej. Ale teraz jeszcze wpadłem na jeden ciekawy pomysł i trochę szkoda, że ten jęczmień jest po rzepaku. Już no w tym roku akurat będę musiał wykombinować i jęczmień posiać po czymś innym, ale tego typu siew byłby świetnym sposobem na pasówkę. E, mamy tak naprawdę do siewu rzepaku miesiąc. Wysiać łubin e, jako taki, nazwijmy to, poplon. Opryskać na samosiewy jęczmienia, więc byśmy mieli już yy, tak naprawdę robotę zrobioną, przynajmniej jeden zabieg względem rzepaku. Rzepak byśmy mogli tutaj pięknie wsiać pasówką w rosnący łubin. I ten łubin jeszcze by nam wiązał azot dla rzepaku. Z drugiej strony byłby rośliną ochronną przed przymrozkami i tak dalej, i tak dalej. Przed jakimś deszczem nawalnym i tym podobne.
Kurde, to jest dobry deal, to jest dobry pomysł, bo e, niektórzy sieją rzepak z rośliną e, taką współtowarzyszącą i to są właśnie rośliny bobowate, najczęściej groch, ale tutaj byśmy nie mieli, jakby to powiedzieć, problemu z łubinem, e, ponieważ e, łubin się nie położy, więc on nie zakrywałby nam rzepaku. E, z drugiej strony byłby tylko i wyłącznie w międzyrzędziach, więc nie byłoby problemu z odchwaszczaniem ewentualnym rzepaku, bo tak naprawdę gdybyśmy zastosowali tutaj herbicyd na listny, tak strzelam w połowie września, albo nawet pod koniec września, to międzyrzędzia byśmy mieli puste, rósłby tam tylko i wyłącznie rzepak, więc herbicyd spokojnie by tam doszedł, a z drugiej strony łubin byłby na tyle wysoki, że w międzyrzędziach po prostu te chwasty by tam nie rosły. Jest to naprawdę gruby temat do rozkminy. Jeżeli ktoś was tak, tego typu e, sposób próbował u siebie, to dajcie znać, czy coś takiego wyszło. Bo wiem, że ludzie sieją groch w tym samym terminie co rzepak, ale koniec sierpnia no to już jest dość późno na sianie poplonów, a tutaj temat w strip-tillu byłby naprawdę ciekawy. Też myślę, żeby to się nigdzie tam nie zapychało, bo to jest żywa materia. W przypadku bezorki czasami właśnie lepiej, jak coś jest żywe, zielone, niż przegniwa, przegniwa już, ponieważ wtedy część, że tak powiem, roboczy mają trochę większy z tym problem, a tutaj byłby łubin po prostu żywy. Kurde no, teraz naprawdę się zastanawiam, czy nie posiać rzepaku. Jest zajebisty pomysł, przynajmniej w teorii na papierze. Eee, ciekawe, jakby to wyszło w praktyce, właśnie wsiać w rzepak, wsiać rzepak masowo w rosnący łubin, który już był rósł na tym polu minimum te trzy tygodnie. Naprawdę, no mam rozkminę teraz. Jeżeli ktoś z was to próbował, to dajcie znać, czy coś takiego ma sens i czy to wyszło i czy jest tak z tymi chwastami, jak ja tutaj powiedziałem, bo na pewno by odleciał, że tak powiem, oprysk doglebowy zaraz po siebie, no z tego względu, że ta gleba w dużej, dużej części byłaby przykryta tym łubinem. Ale no kurde, naprawdę mam, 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 mam teraz zagwozdkę, czy tu, ale nie posiać rzepaku, ale mówię, w ubiegłym roku był i tak trochę się boję chorób, ale no... Zobaczymy, zobaczymy, co będzie z tego łubinu. O, powiem w ten sposób. Wtedy będziemy myśleć.
I już ostatni raz nasypałem łubinu, bo drugi, że tak powiem, załadunek jeszcze był zbyt mały, zostałem tutaj z kraje. Ale jedna bardzo ważna rzecz odnośnie takich międzyplonów bobowatych, w ogóle uprawy roślin bobowatych, że tak naprawdę dzisiaj przy tych cenach nawozów uprawa międzyplonu, czy to niesie nam dziesięć, dwadzieścia czy trzydzieści kilogramów, czy uprawa w czystym siewie, tak naprawdę jest jeszcze bardziej wartościowa i przynosi nam więcej korzyści, szczególnie w przeliczeniu na złotówki, więc warto po prostu tego typu uprawy, tego typu międzyplony jeszcze bardziej wziąć pod uwagę i rozwagę. Na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny.